Szczęść Boże, witajcie gorąco i serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wołajmy do Ducha Świętego. Niech z mocą dotyka i wypełnia, i przepełnia wręcz nasze serca. Módlmy się za siebie osobiście. Wołajmy do Ducha Świętego, każdy dla siebie, ale módlmy też się za siebie nawzajem, żeby Duch Święty dotykał wszystkich sióstr, wszystkich braci, wszystkich sióstr, które uczestniczą w tej przygodzie. Tak przyszli do Jerycha. Gdy wraz z uczniami i sporym tłumem wychodził z Jerycha, niewidomy żebrak Bartymeusz, syn Tymeusza, siedział przy drodze. A słysząc, że to jest Jezus z Nazaretu, zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Wielu nastawało na niego, żeby umilkł. Lecz on jeszcze głośniej wołał: Synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus przystanął i rzekł: Zawołajcie go. I przywołali niewidomego, mówiąc mu: Bądź dobrej myśli, wstań, woła cię. On zrzucił z siebie płaszcz, zerwał się na nogi i przyszedł do Jezusa. A Jezus przemówił do niego: Co chcesz, abym ci uczynił? Powiedział mu niewidomy: Rabbuni, żebym przejrzał. Jezus mu rzekł: Idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim drogą. To ostatni już fragment 10 rozdziału. Dzisiaj kończymy lekturę tego rozdziału, który ja osobiście, i to wam zaproponowałem, ja osobiście czytam, czy może jestem przez niego, przez to słowo czytany w taki sposób, że to piękna, święta Boża prowokacja, aby stanąć przed sobą, przyjrzeć się sobie tak dokładnie, zadać sobie te wszystkie pytania, a może nawet jeszcze więcej. Mam nadzieję, że zaglądacie do tego słowa również osobiście, że nie poprzestajecie tylko na tych komentarzach. Na pewno o wiele, o wiele bardziej owocna i piękna i pełna jest osobista lektura Pisma Świętego.
Ja tutaj dzielę się tym, co mam nadzieję Duch Święty mi podpowiada dla mnie i dla was, no ale na pewno tam jest o wiele, o wiele, o wiele więcej Duch Święty przygotował dla każdego z was. Dobrze. Dotarliśmy z Chrystusem do Jerycha, do największej depresji, która jest na ziemi. W związku z tym do tego miasta, które jest symbolem perwersji, grzechu, przekraczania wszelkich granic. Chrystus nawiedza to miejsce. Chrystus przychodzi do wszystkich twoich upadków, depresji, smutków, przychodzi do twojego grzechu, przychodzi do twojej perwersji. Przychodzi. Przychodzi tam, gdzie jesteś najbardziej nieszczęśliwy, najbardziej poraniony, tam, gdzie jest w tobie ciemność, tam, gdzie nie widzisz, gdzie oślepłeś. Rzeczywiście przy drodze jest Bartymeusz, syn Tymeusza, który jest niewidomy. No jest tam obraz człowieka, człowiek Jerycha, człowiek tego miasta perwersji, miasta grzechu, kompletnie zaślepiony, niewidomy, on nie widzi. Ale kiedy słyszy, że to jest Jezus z Nazaretu, zaczyna wołać, zaczyna krzyczeć. Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. I krzyczy, mimo że jest wielu, którzy nastają na niego, żeby umilkł. On jeszcze głośniej krzyczy, woła, wydziera się. Synu Dawida, ulituj się nade mną. Wiecie, jakie to jest ważne? To jest prawdziwa modlitwa. Modlitwa krzyku, modlitwa serca. Spróbuj wykrzyczeć Bogu to, co masz w sercu. Spróbuj wykrzyczeć Mu wszystko to, co cię boli, z czym nie dajesz sobie rady. Wszystko to, co jest twoim Jerychem, jest twoją depresją, tą największą dziurą w tobie. Wykrzycz to. Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. Modlitwa krzyku, modlitwa, która natychmiast dociera do Chrystusa, zatrzymuje Go, blokuje. Chrystus, który, kiedy słyszy taką modlitwę, mówi natychmiast: no chodź do mnie, chodź. Dlaczego naród wybrany spędził w niewoli Egiptu 430 lat? Dlaczego Bóg nie uwolnił ich? Może nie chciał. Może chciał zobaczyć, kiedy pękną, gdzie jest granica ich wytrzymałości. No 430 lat okrutnej niewoli. Dopiero kiedy, no bo oni oczywiście modlili się, na pewno modlili się o uwolnienie, o zerwanie tych więzów. Pewnie, jak najbardziej, jestem tego pewien.
Tylko że to były takie modlitwy, jak często te nasze modlitwy powszechne w Kościele. Módlmy się o pokój, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Takie, nie chcę nikogo obrazić oczywiście, ale wsłuchajcie się czasami, jeżeli chodzicie w ogóle do Kościoła, wsłuchajcie się, jak te modlitwy, jak one są wyrażane. Tam jest tyle przyzwyczajenia, tyle rutyny, mam takie wrażenie. Zresztą no, mówię też do siebie. Też często przelatuje mi ta modlitwa przez palce, przez tak jakby nic. Módlmy się, o Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Taka modlitwa, która wyrażona upada natychmiast, gdzieś tam pół metra od Ciebie. Nie wznosi się wysoko, nie dociera do nieba, nie dociera do uszu Boga. Oni modlili się podobnie. Mieli swoje liturgie, mieli swoje obrzędy, zwyczaje religijne, mieli swoje modlitwy, formuły modlitewne. Modlili się o pokój na 100%. 430 lat i nic. Dopiero kiedy faraon naprawdę przykręcił śrubę i zrobiło im się bardzo, bardzo niedobrze, bardzo trudno. I naprawdę byli już w takiej opresji, że już nie dawali sobie rady. I Pismo Święte mówi to wyraźnie. Zaczęli krzyczeć. I ta modlitwa natychmiast dotarła do nieba. Bóg natychmiast uaktywnił, rozpoczął całą historię uwolnienia, wyzwolenia narodu. Natychmiast. Nie dlatego, że się nimi bawił przez 430 lat, dlatego, że oni przez 430 lat nie krzyczeli do Boga. Krzycz, krzycz tak jak Bartymeusz. Kiedy zaczniesz krzyczeć, na pewno będzie wiele rzeczy, które będą nastawały na ciebie i mówiły, no nie, no co ty się wygłupiasz? Wyglądasz jak idiota. Będą się z ciebie śmiali. To jest dziwne, tak się nie robi. Idź lepiej gdzieś do kąta, jak chcesz się modlić i dlaczego przeszkadzasz innym? Krzycz. Krzycz do Boga. Jeżeli rzeczywiście masz taką potrzebę, krzycz fizycznie, wydrzyj się, nie wiem, idź do lasu, zamknij się w piwnicy, w pokoju i krzycz, krzycz na całe gardło. Jeżeli nie masz takiej potrzeby, niech krzyczy serce, ale niech krzyczy. Zbierz to wszystko. Weź tę twoją czarną dziurę, która pochłania twoje życie, twoje szczęście i krzycz do Boga, krzycz do Jezusa. Synu Dawida, Jezu, ulituj się nade mną, ulituj się, ulituj! Krzycz. Niech twoje serce wydziera się. To jest prawdziwa modlitwa. Poczytajcie sobie psalmy. Tam jest mnóstwo osób, które krzyczą. Z głębokości wołam, krzyczę do Ciebie, Panie. Niech mój krzyk dotrze do Ciebie. Z błotnego grzęzawiska, z tego mułu mojego grzechu. Krzyczę do Ciebie.
Odważysz się. Odważysz się na modlitwę krzyku. Odważysz się wykrzyczeć ten cały ból, tę całą ciemność. Wykrzyczeć Twoje Jerycho. Odważysz się. Odważysz się zrzucić Twój płaszcz, to co stare, to co Cię niewoli, gnębi, co Cię ogranicza, i zerwać się i wykrzyczeć Chrystusowi to pragnienie pozbycia się tego wszystkiego, wyzwolenia, tak żebyś mógł przejrzeć i iść za Nim. Teraz już do Jerozolimy. Przez wstawiennictwo Maryi, Matki Pięknej Miłości. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.